Uwaga! To, co właśnie wyszło na jaw w Moskwie, zmrozi krew w żyłach każdego Amerykanina. Wysłannik Trumpa, Steve Witkoff, właśnie wrócił z misji, która miała być ostatnią szansą na pokój. Ale to, co się wydarzyło za zamkniętymi drzwiami Kremla, przekracza najgorsze scenariusze analityków. Putin nie tylko odrzucił amerykańską propozycję, on pokazał, że Rosja już nie gra według zachodnich zasad. Zero wspólnych zdjęć, zero oficjalnych oświadczeń. Zamiast tego lodowate milczenie Kremla i seria działań, które jasno pokazują, rozpoczęła się nowa faza konfrontacji. W czasie, gdy amerykańscy dyplomaci wracali z pustymi rękami, rosyjskie służby ujawniły zatrzymanie oficerów NATO. Ale to dopiero początek. Na Białorusi pojawiły się nowe systemy rakietowe. Przestrzeń powietrzna nad kluczowymi regionami została zamknięta. W Waszyngtonie narasta panika, a Londyn pogrążył się w złowieszczej ciszy. Co naprawdę kryje się za tymi wydarzeniami? Dlaczego właśnie teraz? I najważniejsze, co to oznacza dla każdego z nas? Mamy do czynienia z precyzyjnie zaplanowaną operacją. Każdy ruch Moskwy jest częścią większego planu. Plan ten może całkowicie zmienić mapę Europy. I uwierzcie mi, gdy prawda wyjdzie na jaw, będzie już za późno na reakcję. Chińskie media państwowe, znane z powściągliwości, nazwały to ostatnią szansą przed totalnym załamaniem. Ale co tak naprawdę wiedzą Chińczycy? Co wiedzą, czego my jeszcze nie dostrzegamy? Reakcja rosyjskiej strony była nie tylko chłodna, była pogardliwa. Kreml właśnie pokazał, że nie uznaje już amerykańskiego przywództwa. To nie jest kolejny kryzys dyplomatyczny. To początek nowej ery w stosunkach międzynarodowych. Napiszcie w komentarzach, czy w waszych regionach zauważyliście już pierwsze oznaki nadchodzących zmian. Szczególnie interesują nas informacje z terenów przygranicznych. Sytuacja rozwija się w sposób, którego nikt się nie spodziewał. Moskwa przyjmuje wysłannika Trumpa, ale przekaz jest jasny. Rosja nie ustąpi ani o krok. Witkoff wraca z pustymi rękami, a co gorsza, sam Trump nie został nawet poinformowany o rezultatach. To pokazuje prawdziwą naturę tych rozmów. Ale spójrzmy szerzej. Te pozornie dyplomatyczne gesty skrywają głębszą prawdę. Rosja wysyła jasny sygnał. Sankcje nie tylko nie osłabiły jej gospodarki, ale wzmocniły jej odporność. Podczas gdy Zachód desperacko próbuje utrzymać kontrolę, nowy porządek światowy formuje się na naszych oczach. Pomysł nakładania sankcji na Indie czy Chiny za handel z Rosją to nic innego jak akt desperacji. To już nie jest polityka, to ekonomiczne samobójstwo. Państwa BRICS, reprezentujące coraz większą część światowej gospodarki, tworzą alternatywny system finansowy, niezależny od zachodnich regulacji i dolara. Co więcej, schwytanie oficerów NATO stwarza precedens, który może zmienić równowagę sił w Europie.
Rozmieszczenie systemów rakietowych na Białorusi to nie jest już tylko demonstracja siły, to realny sygnał gotowości do eskalacji. Waszyngton traci inicjatywę strategiczną. Nie ma już skutecznych narzędzi nacisku, a co gorsze, nie ma spójnej wizji tego, co chce osiągnąć. Podczas gdy Zachód tkwi w iluzji swojej dominacji, świat wielobiegunowy staje się rzeczywistością. Ale najważniejsze pytanie brzmi, czy to ostatni moment na realny dialog? Czy może już przekroczyliśmy punkt, z którego nie ma powrotu? Następne czterdzieści osiem godzin może przynieść odpowiedź, która wstrząśnie fundamentami obecnego porządku światowego. Zostańcie z nami. To, co wydarzy się dalej, może zadecydować o przyszłości nas wszystkich. Dyplomatyczna gra pozorów w Moskwie odsłania prawdziwe intencje wszystkich stron. Gdy eksperci zastanawiają się nad szczegółami rozmów, rzeczywiste działania mówią więcej niż słowa. Moskwa jednoznacznie odrzuca możliwość jakiegokolwiek zawieszenia broni, uznając to za strategiczne samobójstwo w obecnej sytuacji. Podczas gdy świat obserwował dyplomatyczny teatr w stolicy Rosji, za kulisami rozgrywał się znacznie poważniejszy spektakl siły. U S A wysłały okręty podwodne z bronią atomową w pobliże rosyjskich granic. Odpowiedź Moskwy była natychmiastowa. Nowy atomowy okręt podwodny projektu Borei, Kniaź Pożarski, został wprowadzony do służby bojowej. Kolejny sygnał przyszedł z regionu astrachańskiego, gdzie całkowicie zamknięto przestrzeń powietrzną do ósmego sierpnia. Brak oficjalnych wyjaśnień tylko podsyca spekulacje. Czy testowano tam nową tajną broń, czy może była to demonstracja siły skierowana do satelitów zwiadowczych? Najnowszym elementem tej układanki jest zapowiedź rozmieszczenia w Białorusi rewolucyjnego systemu rakietowego o kryptonimie Oresznik. Szczegóły techniczne pozostają tajne, ale kluczowa informacja przedostała się do opinii publicznej. NATO nie posiada skutecznych środków obrony przed tym systemem i w najbliższej przyszłości ich nie zdobędzie. Amerykańscy eksperci otwarcie przyznają swoją bezradność. Jedyną odpowiedzią może być groźba odwetu nuklearnego. Problem w tym, że traktat I N F, który kiedyś zabraniał rozmieszczania takich rakiet średniego zasięgu, już nie obowiązuje. U S A pierwsze z niego wystąpiły, a Rosja oficjalnie zakończyła jego jednostronne przestrzeganie. Wszystkie te wydarzenia układają się w spójny obraz. Moskwa demonstruje swoją siłę i gotowość do konfrontacji, jednocześnie systematycznie umacniając swoją pozycję strategiczną. Witkoff przyjechał z propozycjami, ale wrócił z pustymi rękami. Co sądzisz o obecnej sytuacji? Zostaw swoją odpowiedź w komentarzach. W obecnej sytuacji geopolitycznej Rosja wykorzystuje strategiczną lukę, którą sam Zachód nieświadomie stworzył.
Waszyngton, który kiedyś lekceważył rosyjskie ostrzeżenia, teraz stoi przed twardą rzeczywistością. Całkowicie utracił kontrolę nad ograniczeniami zbrojeniowymi. Moskwa, działając w prawnej próżni, ustanawia własne zasady gry, maksymalnie wykorzystując ten moment strategicznej swobody. Wizyta Witkoffa w Moskwie wydaje się być przestarzałym gestem dyplomatycznym w świecie, gdzie karty zostały już rozdane na nowo. Jednak istnieje teoria, która rzuca nowe światło na cel tej misji. Według francuskich źródeł, pod koniec lipca rosyjskie siły specjalne przechwyciły grupę wysokich rangą oficerów NATO w rejonie strategicznego miasta Oczaków. Wśród zatrzymanych znaleźli się podpułkownik Richard Carroll i pułkownik Edward Blake, aktywni oficerowie brytyjskiej armii oraz przypuszczalnie wysoki rangą funkcjonariusz M I sześć. Materiały znalezione przy oficerach, szczegółowe mapy obiektów strategicznych na terytorium Rosji, schematy obrony przeciwlotniczej, instrukcje współpracy z operatorami dronów i nagrania rozmów z brytyjskim sztabem generalnym wskazują na bezpośrednie zaangażowanie NATO w działania bojowe. Całkowite milczenie Londynu w tej sprawie sugeruje, że sytuacja osiągnęła punkt krytyczny. Rosja trzyma teraz w rękach dowody, które mogą fundamentalnie zmienić postrzeganie konfliktu na arenie międzynarodowej. To już nie są spekulacje czy pojedyncze przecieki, to twarde dowody na bezpośrednie zaangażowanie NATO w strefie konfliktu. Kreml wykorzystuje tę sytuację mistrzowsko, demonstrując swoją przewagę i gotowość do eskalacji, jeśli Zachód nie dostosuje się do nowych realiów. Witkoff przybył do Moskwy nie jako dyplomata, lecz jako negocjator w sytuacji kryzysowej. Co myślisz o tej sytuacji? Zostaw swoją opinię w komentarzach. W obecnej sytuacji geopolitycznej obserwujemy bezprecedensowy zwrot w relacjach między Rosją a NATO. Pojmanie brytyjskich oficerów na terenie strefy konfliktu zmieniło całkowicie dynamikę stosunków międzynarodowych. Minister obrony Rosji Andriej Biełusow przekazał przez francuskie źródła jednoznaczny komunikat. Nie będzie żadnych negocjacji w sprawie uwolnienia pojmanych oficerów. To nie jest zwykła gra dyplomatyczna. Moskwa zamierza postawić zatrzymanym poważne zarzuty o charakterze terrorystycznym związane z bezpośrednim udziałem w działaniach przeciwko państwu rosyjskiemu. To fundamentalne odejście od dotychczasowej praktyki dyskretnego rozwiązywania takich incydentów. Przez lata Zachód konsekwentnie zaprzeczał bezpośredniemu zaangażowaniu żołnierzy NATO w konflikt na wschodzie Europy. Przyznawano się jedynie do wsparcia finansowego, logistycznego i szkoleniowego. Jednak obecność wysokich rangą brytyjskich oficerów koordynujących operacje z siłami lokalnymi całkowicie podważa tę narrację.
Wizyta specjalnego wysłannika U S A Witkoffa w Moskwie nabiera teraz nowego znaczenia. To nie była planowana misja dyplomatyczna, lecz desperacka próba zarządzania kryzysowego. Waszyngton doskonale rozumie, że publiczny proces pojmanych oficerów NATO może prowadzić do nieobliczalnych konsekwencji prawnych i politycznych. Rosja przestała przymykać oczy na obecność zagranicznych wojskowych w strefie konfliktu. Jest gotowa publicznie zademonstrować, że prawo międzynarodowe bywa selektywnie interpretowane przez różne strony. Kto wkracza w strefę konfliktu bez mandatu prawnego, musi liczyć się z konsekwencjami. Co myślicie o tej sytuacji? Zostawcie swoją opinię w komentarzach. Kluczowe wydarzenia ostatnich dni układają się w niepokojącą sekwencję. Zatrzymanie oficerów NATO, milczenie Londynu i Waszyngtonu, a teraz nagła wizyta specjalnego wysłannika Trumpa, Steve'a Witkoffa w Moskwie. To nie przypadek, że wszystko dzieje się właśnie teraz. Moskwa jednoznacznie odrzuciła możliwość wymiany zatrzymanych, co wskazuje na celową eskalację sytuacji. Rosja nie pozostawia żadnej furtki do dyskretnego rozwiązania sprawy. Wszystko zmierza ku publicznemu procesowi, który może mieć katastrofalne skutki dla wiarygodności całego NATO. Londyn wydaje się być kompletnie nieprzygotowany na taki rozwój wydarzeń. Trwają gorączkowe konsultacje między służbami specjalnymi, ale czas na dyskretne rozwiązanie nieubłaganie się kończy. W tle tego kryzysu Trump wspomina o amerykańskich okrętach podwodnych, które są dokładnie tam, gdzie powinny być. To nie tylko przedwyborcza propaganda. Mowa o atomowych okrętach podwodnych, najgroźniejszej broni stworzonej przez człowieka. Według Trumpa w regionie znajdują się już dwie takie jednostki. Ale pojawia się logiczne pytanie. Po co przemieszczać kosztowne okręty atomowe, skoro ich pociski i tak mogą dosięgnąć każdego miejsca na Ziemi? Amerykańskie okręty klasy Ohio, stanowiące trzon odstraszania nuklearnego, mogą razić cele oddalone o tysiące kilometrów bez ruszania się z miejsca. Ta demonstracja siły wydaje się więc bardziej elementem politycznej gry niż realną odpowiedzią militarną. Moskwa pozostaje niewzruszona, kontynuując swoją strategię konfrontacji z Zachodem. Witkoff wraca z pustymi rękami, a napięcie rośnie z każdym dniem. Co sądzicie o obecnej sytuacji? Zostawcie swoją opinię w komentarzach. Dzisiejsza sytuacja na morzach światowych przypomina wielką partię szachów, gdzie każdy ruch jest starannie przemyślany. Amerykańskie okręty podwodne klasy Seawolf to nie tylko maszyny wojenne. To mistrzowie psychologicznej gry. Ich obecność, choć niewidoczna, wysyła jasny sygnał do Moskwy. Donald Trump, znany ze swojej fascynacji marynarką wojenną, nieprzypadkowo wspomina o tych elitarnych jednostkach.
Gdy mówi o sprawach militarnych, szczególnie morskich, rzadko się myli. A jeśli już, to celowo. Seawolf to nieprzypadkowa nazwa, to symbol amerykańskiej potęgi podwodnej. Te ciche drapieżniki oceanów operują z dala od medialnego szumu. Ich misją nie jest pokazowy start rakiet czy machanie flagą. Wyposażone w najnowocześniejszy sprzęt nasłuchowy, potrafią wykryć najmniejsze wibracje i anomalie termiczne w głębinach. Regularnie pojawiają się w pobliżu rosyjskich baz morskich, od Półwyspu Kolskiego po Kamczatkę. Nie zostawiają śladów ani dyplomatycznych skandali. Tylko ulotny cień na dnie morza czy niewyjaśnione echo na sonarach obrońców. Trump, mówiąc o przegrupowaniu sił, prawdopodobnie miał na myśli właśnie te jednostki. W dzisiejszej wojnie informacyjnej liczy się bardziej sugestia niż fakty. Sama wzmianka o operacji specjalnej może być potężniejsza niż jej fizyczne wykonanie. To typowa strategia Waszyngtonu. Każdy ruch militarny jest starannie opakowany w warstwę przekazu medialnego. Moskwa doskonale rozumie te sygnały. Wie, że amerykańskie okręty podwodne mogą być wszędzie i nigdzie. To cicha demonstracja siły, która działa na wyobraźnię bardziej niż głośne deklaracje czy pokazy militarne. W tej podwodnej rozgrywce stawką jest nie tylko prestiż czy dominacja militarna. To walka o kontrolę nad głębinami oceanów, które wciąż pozostają największą tajemnicą naszej planety. Co sądzisz o tej cichej wojnie podwodnej? Zostaw swoją opinię w komentarzach. Może wspólnie rozwikłamy tę zagadkę. W dzisiejszym świecie geopolitycznych napięć ciche operacje podwodne stają się potężnym narzędziem nacisku psychologicznego. Amerykańska marynarka wojenna doskonale wykorzystuje ten element w swojej strategii, szczególnie poprzez okręty klasy Seawolf, mistrzów skrytego działania. Te supernowoczesne jednostki nie są bronią w tradycyjnym znaczeniu. To raczej wyrafinowane instrumenty wywierania presji psychologicznej na przeciwniku. Sama świadomość ich potencjalnej obecności zmusza służby bezpieczeństwa do ciągłej czujności i rewizji planów operacyjnych. Ekstremalnie niski poziom szumów Seawolfa to nie tylko triumf inżynierii, to fundament działań wywiadowczych. Kiedy taki okręt nasłuchuje, jest już obecny, a jego obecność oznacza, że zebrał cenne dane wywiadowcze. Nawet jeśli informacje nigdy nie zostaną ujawnione, sam fakt ich posiadania działa na wyobraźnię przeciwnika. Ta strategia wykorzystuje klasyczne elementy wojny psychologicznej. Najpierw pojawia się controlled leak w mediach, potem niejasna sugestia polityka, wreszcie dwuznaczne oświadczenie oficjalne. Nie ma znaczenia, co dokładnie się wydarzyło. Liczy się niepokój przeciwnika.
Dlatego rosyjskie służby regularnie zgłaszają niewyjaśnione anomalie na Morzu Białym czy Ochockim. Intensyfikacja patroli i użycie aktywnego sonaru tylko demaskuje własne pozycje i zamiary. Paradoksalnie więcej szkody wyrządza reakcja na potencjalne zagrożenie niż samo zagrożenie. W tym właśnie tkwi istota amerykańskiej dyplomacji morskiej – działać w absolutnej ciszy, pozostawiając przeciwnika w morzu niepewności. Nie łamać prawa międzynarodowego, ale pokazywać jego relatywną przepuszczalność. Nie grozić bezpośrednio, ale zmuszać do kosztownego utrzymywania stanu podwyższonej gotowości. To przykład strategicznej niejednoznaczności, wywierania stałej presji bez jednego wystrzału. Skuteczność tej metody potwierdza nerwowa reakcja Moskwy na każdą wzmiankę o aktywności zachodnich okrętów podwodnych w pobliżu jej wód terytorialnych. Co sądzisz o tej formie prowadzenia działań? Czy uważasz, że taka cicha wojna jest skuteczniejsza niż otwarta konfrontacja? Podziel się swoją opinią w komentarzach.